Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak on przebiegnie i co tutaj będzie najważniejszą kwestią. Bardzo dziękuję oczywiście za piękne komentarze, za wspaniałą subskrypcję kanału, oczywiście łapeczki w górę, serduszka, no i wszystko, co tutaj wspaniałe wnosicie do kanału. Dziękuję. Zobaczmy zatem pierwszą kartę, życie zawodowe. I tutaj mamy kartę władcy. Główny problem zdrowotny na cały miesiąc to 10 denarów. Taniec kochających się serc, czyli emocje, piątka pucharowa. Czy doświadczymy obfitości? 6 pucharów. Już patrzymy. Jak przebiegną bliskie relacje tutaj z osobami dla nas ważnymi ogólnie, czyli relacje z rodziną na przykład, przyjaciółmi, tak, 7 pucharów oczywiście i karta bonusowa, 4 miecze i jej znaczenie. I już patrzymy, co tutaj będzie się działo. Pierwsza karta, karta ambicji, tak, spraw zawodowych, jest to karta władcy. Trzymajcie mocno, mocno rękę na pulsie, bowiem jest to karta wspaniała, jeśli chodzi o aspekty zawodowe. Jeśli będziecie zdyscyplinowani, możecie otrzymać bardzo dobrą pracę, dobrze płatną pracę. Jeśli mamy pracę, możemy zabłysnąć, przejąć kontrolę w niej, no i tutaj mieć z tego profity. Jeżeli chcemy założyć firmę, też jest to bardzo dobra karta, ale musimy być silni i wytrwali. Główny problem zdrowotny jest w karcie oczywiście dziesiąteczki denarów. Wskazuje nam na aspekt finansowy. Być może, że trzeba będzie włożyć jakieś pieniążki, oczywiście w kwestię zdrowotną, opłacić dobrego lekarza, jakieś lepsze badania oczywiście, sprzęt na przykład rehabilitacyjny, sportowy, opiekę jakąś, ale generalnie to się zwróci, bo jest to bardzo dobra karta ochronna. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii kości, ale też sprawy związane z przeszłością. Tak więc to jest główny problem zdrowotny, uzupełniający oczywiście układ tygodniowy. No i możecie zobaczyć, jak to będzie się ze sobą korelować. Taniec kochających się serc, czyli życie uczuciowe, jest w karcie piątki pucharowej. No tutaj możecie doświadczać pewnego rodzaju rozczarowań, porażek, ale jednocześnie jest to też karta dająca nadzieję. Dlaczego? Bo jeśli zwrócicie się do osób lub sytuacji, które są obok, które jeszcze są waszymi szansami, to możecie coś odkręcić, coś zmienić, coś naprawić na przykład. <clears throat> Przepraszam, czy doświadczycie obfitości materialnej? 6 pucharów. To jest karta raczej rodziny, od osób bliskich, przeszłości. Dzięki osobom bliskim, właśnie dzięki przeszłości, najbliższemu otoczeniu możecie właśnie tutaj, że tak powiem, doświadczyć tej obfitości materialnej. Może być na przykład dar od przyjaciela, przyjaciółki, może być od kogoś dar lub coś wróci z przeszłości, co wiąże się właśnie z waszym najbliższym otoczeniem.
Aspekt oczywiście relacji z bliskimi, z rodziną. 7 pucharów, trudne wybory, karta wskazująca na iluzję złudzenia, jakieś tutaj zmagania emocjonalne. Pamiętajmy, by kierować się no właśnie nie emocjami, tylko racjonalnym osądem, mimo że jest to uczuciowa karta. Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu jesteśmy w stanie wyłowić najlepszą dla nas opcję, okazję, sytuację, która będzie sprzyjającą w tym miesiącu. No i karta bonusowa dla zodiakalnych baranów, zodiakalnych baranków kochanych, 4 miecze. Wskazuje nam na aspekt oczywiście wypoczynku. Powinniście wypocząć, dać sobie spokój z czymś, przeczekać. Karta wytchnienia, odwrócenia się od czegoś, kogoś, by nabrać pewności w jakiejś sprawie. Tak więc tego Wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i idziemy dalej. A no biegniemy sobie do byczków zodiakalnych. Już patrzymy, co u zodiakalnych byczków. Bardzo dziękuję oczywiście za to, że jesteście. No ja tutaj Was zapraszam oczywiście na horoskop miesięczny i zobaczmy, jak on przebiegnie, czego możecie się spodziewać i jak on będzie wyglądał właśnie w tym czasie. I patrzymy na pierwszą kartę, kartę zawodową, to dwójeczka buław na ten czas. Główny problem zdrowotny, giermek pucharowy, taniec kochających serc, czyli życie emocjonalne, 9 mieczy. Czy doświadczycie obfitości materialnej? 6 buław, całkiem nieźle. Bliskie relacje z rodziną i otoczeniem, 6 denarów oraz karta bonusowa na ten czas 4 puchary. Zaczynamy od życia zawodowego. Dwójeczka buław niesie nam informację, że jest to świetny czas na przykład na wyjazdy, na podróże w kwestiach zawodowych, ale też może ta karta postawić Was w tym miesiącu przed trudnym wyborem. Musimy działać, jest to karta działania, ale też i myślenia, ale to myślenie właśnie musi się przerodzić w działanie, a więc życzę Wam, żebyście dynamicznie podejmowali decyzje. Awans, podniesienie rangi jest tutaj jak najbardziej, ale musicie właśnie iść za ciosem, za żywiołem, no i podjąć jakiś spontaniczny dylemat, decyzję. Główny problem zdrowotny jest w giermku pucharów z kolei i jest to karta niosąca informację, iż tutaj otrzymacie jakąś pomoc, poradę. Młodsze osoby służyć Wam będą właśnie pomocą w tym miesiącu. Zwróćcie uwagę oczywiście na aspekt hormonalny, układ moczowo-płciowy, nerki. Warto przy tej karcie robić badania, sprawdzać coś, bowiem czegoś ważnego możecie się dowiedzieć, natomiast jest to karta właśnie otrzymanej pomocy we właściwym też czasie.
Taniec kochających się serc mamy w karcie dziewiąteczki mieczy. Tutaj możecie się niestety czegoś bać, kogoś, siebie, emocji. No i tutaj czy mamy kogoś, czy też nie, w tym miesiącu powinniśmy uważać na czarnowidztwo i zbytnie surowe ocenianie kogoś, czegoś, bo możecie niekoniecznie dobrze na tym wychodzić, a przede wszystkim największe cierpienie to wy będziecie właśnie sobie myślami, nerwami zadawali. Czy doświadczycie obfitości materialnej? Mamy szósteczkę buław. Na pewno jest to karta dla Was wskazująca na zwycięstwo, sukces, zadowolenie, a więc tak, może być to wygrana, może być wygrana w jakiejś sprawie, zwycięstwo, awans na zasadzie tego, że przypływ gotówki będzie w zasięgu ręki, no i będziecie z tego bardzo zadowoleni. Aspekt relacji z bliskimi, 6 denarów, karta negocjacji. W tym miesiącu możecie z kimś o czymś ważnym rozmawiać, o finansach, coś negocjować, ustalać. Mogą być też w życiu rodzinnym czy z bliskimi osobami aspekt na przykład prawny lub związany z lekarzem, ustalanie czegoś w sprawie jakiejś osoby i tutaj negocjacje, tak? Także mogą być sprawy spadkowe oczywiście, nie tylko związane z lekarzem oczywiście. No i karta bonusowa, 4 puchary. Uważajmy na apatię, bowiem może nas spowalniać i tak naprawdę możemy nie dostrzegać potencjału, który tkwi tuż przed nami. Jest to fajna karta, bo uważam, że mimo, że ma blokady, niesie informację, żeby pokonać swoje właśnie stresy, swoje takie melancholijne nastawienie. Dzięki temu spojrzymy, że mamy co zrobić, co wybrać i ku czemu powinniśmy zmierzać. Tak więc tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzimy dalej. No idziemy do bliźniaków. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. I już zapraszam Was na horoskop tutaj miesięczny. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za piękne komentarze. Wspaniale, że jesteście. Dziękuję oczywiście za subskrypcję kanału i patrzymy na podstawowe aspekty. Szybciutko sprawy zawodowe w tym miesiącu. Kochankowie, główny problem zdrowotny, 8 pucharków, taniec kochających się serc, władca, energia obfitości materialnej, czy ją doświadczycie, as buław, relacje z bliskimi ogólnie, królowa pucharów oraz karta bonusowa, oczywiście kapłanka. No i patrzymy na kartę zawodową, niesie nam informację, że czekają Was trudne wybory, to czas energii miłości, czyli powinniście kochać to, co robicie i czuć, że coś jest dla Was właściwe lub też nie. Dlatego zwróćmy uwagę na to, jak podejmujemy decyzję, czy właśnie robimy to z głębi naszego serca, bowiem to będzie podstawą do naszych przyszłych wyborów Czy mamy tą pracę, czy też jej nie mamy. Główny problem zdrowotny, ósemeczka pucharów, karta zainteresowania się na przykład medycyną naturalną, odejście od czegoś, kogoś, jakiejś terapii, może też być odejście lekarza, na przykład lub zmiana lekarza, tak? Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, moczowo-płciowy, stopy, nogi. Tutaj generalnie lewa strona ciała, szczególnie lewa noga, kolano i właśnie stopa. No i możecie się izolować w tym czasie, możecie mieć depresyjne stany, uważajcie na nie, aby zbyt mocno nie oddalać się od realnego świata, trzymać się tego, co jest istotne, bowiem ta karta w skrajnych przypadkach no właśnie mówi o takim zbytnim oddalaniu się po prostu od rzeczywistości. Dalej, taniec kochających się serc, energia władcy. Tutaj karta siły, dominacji, albo wy przyjmiecie kontrolę nad daną relacją, znajomością, albo ktoś niestety. Dlaczego mówię niestety? Czasem jest to karta też na przykład takich osób despotycznych, mocnych, silnych, które trzymają w rydzach, które decydują na przykład o losach i jeżeli mamy tutaj, jesteśmy w relacji z mężczyzną, no to ten mężczyzna może być w pozytywie, ale może być też w negatywie, bo nie wiemy, co ów władca zarządzi. <clears throat> Czy doświadczycie obfitości materialnej? As buław. Tak, będzie to energia pochodząca z nowych źródeł, nowych pomysłów lub nowych znajomości. Tak czy owak, coś nowego pojawi się na horyzoncie. Energia relacji tutaj ogniska domowego i bliskich generalnie, królowa pucharów, ciepłe relacje, spotkania, przyjazna atmosfera, pomoc, satysfakcja i dobre rozmowy na przykład z jakąś kobietą lub kobieta będzie pośrednikiem w jakichś ważnych sprawach. Wy także powinniście być ciepli, intuicyjni, empatyczni. No i karta bonusowa, karta intuicji, karta kapłanki, co znaczy w tym miesiącu, iż, drogie bliźnięta, powinniście kierować się właśnie głosami wewnątrz płynącymi z waszego serca. Obserwujcie znaki, sny, wszystko to, co dzieje się wokół, bo los może wam podpowiadać pewne rzeczy, także rady mądrej kobiety mogą się pojawić i mogą być skuteczne dla was, także czas nauki, którą możecie podjąć i która pójdzie wam znakomicie. Tak więc tego wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.